To jest stan wyjątkowy. Zwycięzca w kategoriach polityka i podcast roku w konkursie Best Stream Awards dwa tysiące dwadzieścia pięć. Andrzej Stankiewicz, Dominika Długosz, Kamil Dziubka, Jacek Gądek. To jest stan wyjątkowy.
Szanowni Państwo, dokładnie dwa lata temu zostały ogłoszone wyniki wyborów. Wybory z piętnastego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku wywołały trzęsienie ziemi w polskiej polityce. Niespodziewanie po ośmiu latach władzę stracił Jarosław Kaczyński, a pokonał go odwieczny wróg Donald Tusk. Dziś, w połowie kadencji, zastanawiamy się nad kondycją koalicji rządzącej i samego premiera. Zastanawiamy się też, co się dzieje na rosnącej w siłę prawicowej opozycji, która wierzy, że już za kolejne dwa lata powróci do władzy. Witam Państwa w specjalnym wydaniu Słuchowiska Politycznego Stan Wyjątkowy. Dziś stan wyjątkowy w pełnym konstytucyjnym składzie. Pani redaktor Dominika Długosz, pan redaktor Jacek Gądek,
Dzień dobry, witam Państwa.
Dzień dobry, witam serdecznie.
pan redaktor Kamil Dziubka i ja, czyli Andrzej Stankiewicz.
Dzień dobry.
Szanowni Państwo, będziemy z Państwem i dla Państwa przez całe dwie godziny. Kilka kwestii technicznych. Pierwsza część, godzina i kwadrans, będą nas Państwo mogli oglądać na YouTubie, a potem zapraszamy na drugą część programu, która będzie dostępna tylko dla subskrybentów Onet Premium na specjalnej platformie Eventory. I teraz uwaga, by się z nami spotkać w tej drugiej części, musicie Państwo zeskanować kod Q R, który widzą Państwo na ekranie. Jeśli nie jesteście subskrybentami Onet Premium, to bardzo Państwa zachęcamy, żebyście stali się subskrybentami Onet Premium. Jest specjalna oferta z kodem BLIK, pięćdziesiąt dziewięć złotych za rok, a w pakiecie Onet Premium jest cały stan wyjątkowy, wszystkie teksty pani redaktor Dominiki, wszystkie teksty pana redaktora Jacka, wszystkie teksty pana redaktora Kamila, a nawet wszystkie moje teksty, więc bardzo serdecznie Państwa zapraszamy do subskrybowania Onet Premium. Zaczniemy, zanim zaczną wpływać od Państwa pytania, bo, i to jest kolejna zaleta posiadania y, pakietu Onet Premium, przez Eventory mogą nam Państwo zadawać pytania i na te pytania będziemy odpowiadać zarówno w tej części YouTube'owej, jak i w części Eventory. Już w tej chwili mogą Państwo nadsyłać pytania. Zanim, zanim spłyną pierwsze, to ja zapytam moich szanownych współprowadzących, jak oceniacie sytuację polityczną po tych dwóch latach? Pytanie na rozgrzewkę. Starajmy się krótko i konkretnie zaintrygować naszych widzów oraz słuchaczy. Dominika.
Ja nie, nie mam zielonego pojęcia. Wiesz, zastanawiałam się nad tym bardzo długo, ale ja nie mam zielonego pojęcia, jak ja to oceniam. Bo z jednej strony rzeczywiście i yy, są sukcesy, są rzeczy, które się udały rządowi Donalda Tuska. Ja jestem absolutną fanką programu In Vitro i uważam, że to jest sukces, o którym, yy, o którym mówić trzeba. Natomiast większość to jest jakaś totalna nieporadność. Większość tego, co robi rząd premiera Donalda Tuska, To jest trochę miotanie się. Uważam, że popełnił fundamentalny błąd, nie próbując negocjować z Andrzejem Dudą, póki jeszcze dało się z nim negocjować, póki można było, i przetrzymując niektóre rzeczy zbyt długo. Można było z nim negocjować w sprawie ustaw o wymiarze sprawiedliwości. Można było z nim negocjować kilkanaście różnych rzeczy. Z Karolem Nawrockim się nie da. I to był fundamentalny błąd. A drugim błędem, o którym opowiadamy Państwu w stanie wyjątkowym regularnie, jest komunikacja. Rząd nie potrafi komunikować ani swoich sukcesów, ani swoich osiągnięć, ani w ogóle komunikować się ze swoimi wyborcami.
Jacek?
Wydaje mi się, że negocjowanie z Andrzejem Dudą, no to w zasadzie byłaby rzecz, która by nie przyniosłaby jakichś szczególnych efektów. Fundamentalnym błędem tego rządu było to, że de facto czekano na wybory prezydenckie. Donald Tusk odliczał kolejny dzień. Tyle zostało dni. Tyle dni. Andrzej Duda już się wyprowadzi z Pałacu Prezydenckiego i zawieszono rządzenie. Porozdawano trochę pieniędzy w postaci babciowego, podwyżek trzydzieści procent dla nauczycieli, dla budżetówki dwadzieścia procent. Rozdano trochę pieniędzy, ale de facto czekano na wybory prezydenckie, w których wystartował trochę tak przez zasiedzenie jako kandydat Platformy Obywatelskiej Rafał Trzaskowski. Okazało się, że to czekanie zemściło się na obozie rządzącym i zmarnowano te pierwsze półtora roku. Wtedy nie tyle należało negocjować z Andrzejem Dudą, co słać mu efekty własnych prac i de facto czekać na weta, pokazywać własną sprawczość i pokazywać, kto jest hamulcowym. A Donald Tusk wydaje się, że po prostu nie podjął tego wyzwania. Ta koalicja, ja mu się trochę nie dziwię, bo ta koalicja jest bardzo taka no, szeroka, od ym, takiej krwistej lewicy po konserwatywnych chłopów. No, trudno coś ustalić i zrealizować jakąś taką twardą, taką naprawdę ambitną agendę, no ale nawet nie podjęto próby takiej skromnej agendy realizować.
Ale Jacek, ja przepraszam, ja, ja muszę tutaj <laughs> muszę się pokłócić z redaktorem Gądkiem, bo Jacek, można było niektóre rzeczy załatwić. Można było choćby Dudzie wysłać jego własną ustawę przywracającą. Ja myślę to samo, co wielu z Państwa o kompromisie aborcyjnym. Ale Andrzej Duda chciał zmienić te przepisy po orzeczeniu Trybunału Konstytucyjnego.
Drodzy Państwo, mówimy o tym, że Andrzej Duda złożył projekt za rządów PiSu,
Można było PiSu. Ten projekt trafił do kosza, można było go wyjąć.
ale przy, przy, tylko przypomnijmy, projekt, który umożliwiał y, dokonywanie aborcji w przypadku zagrożenia dla zdrowia psychicznego kobiety. Czyli to był dość poważny wyłom. Y,
Tam przede wszystkim były wady letalne, tam nie było
Ale nie, ta, tam w zasadzie tam była jedna prosta rzecz. Dopuszczanie aborcji w przypadku wad letalnych. To nawet nie było przywrócenie, to nie było, tylko dokończę, to nie było przywrócenie tego kompromisu aborcyjnego.
letalnych. Ale Jacek, i można było to zrobić.
Ale zgadzam się co do tego, że Ekipa rządząca nie skorzystała z prostej rzeczy.
Byłby ten krok do przodu.
Można było przywrócić w Sejmie kompromis aborcyjny, czego się domagał Szymon Hołownia i P S L, a Lewica i Donald Tusk na to się nie zdecydowali. A ten projekt Andrzeja Dudy, on był bardzo skromny, tylko ograniczał się do wad
Ale można,
Kamil,
letalnych.
o takich rzeczach można było z nim rozmawiać.
Kamil, jak ty oceniasz te dwa lata?
Znaczy, bo ja, ja przypominam, że jednak była próba negocjacji z Andrzejem Dudą. Mówię tutaj akurat o kwestii neosędziów. Przecież był moment, że Adam Bodnar negocjował z minister Paprocką.
Mhm.
Natomiast myślę, że już dzisiaj możemy to powiedzieć. My braliśmy udział na przestrzeni tych lat w takich spotkaniach off the record, również z udziałem prezydenta Dudy. I my znamy...
Z premiera Tuska też.
Tak, ale ja mówię jakby o... My znamy poglądy Andrzeja Dudy na temat kwestii sądownictwa i to, co on mówi na tych zamkniętych spotkaniach, było o wiele bardziej radykalne niż to, co on mówił publicznie.
To prawda.
Więc jakby próba negocjacji, przynajmniej w tym temacie, była z góry skazana na porażkę. Ja myślę, że Donald Tusk, ale nie tylko Donald Tusk, dał się zwieść jednak wynikowi wyborów z, z piętnastego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku.
W jakim sensie?
jedenaście i pół miliona ludzi przy bardzo wysokiej frekwencji oddało głos na partie tworzące koalicję, o których było wiadomo, że będą wspólnie tworzyć tę koalicję, więc to mogło stworzyć wrażenie i ta przewaga nad PiS-em była znacząca. PiS zdobył chyba osiem, osiem milionów głosów, że właściwie autostrada, że jest autostrada do wygranej w wyborach prezydenckich i być może dlatego Donald Tusk stwierdził, że nie ma sensu przez tych kilkanaście miesięcy spalać się w wewnętrznych sporach na temat trudnych rzeczy, bo ja przypominam, że oprócz tego, że pewne ustawy jednak były skierowane już do podpisu prezydenta, no to jednak były takie, które w ogóle do dzisiaj nie wyszły z parlamentu albo zakończyły się już na etapie prac parlamentarnych. Przypominam projekt ustawy dotyczący depenalizacji aborcji. Dopiero teraz mamy jakiś, jakiś postęp, jeżeli chodzi o nawet nie ustawę o związkach partnerskich, tylko jakąś poszerzoną ustawę o statusie osoby najbliższej, która ma się objawić w całej okazałości jeszcze w tym tygodniu. Więc to, co było siłą, wydawało się przynajmniej tej koalicji dwa lata temu, czyli ta różnorodność, no na przestrzeni lat okazało się, że stało się jej przekleństwem. Natomiast ta sytuacja nie jest jednoznaczna dzisiaj, dlatego że jeżeli chodzi o samą Platformę czy Koalicję Obywatelską, która zaraz jakby przerodzi się w, w partię, no to jej poparcie dla niej jest bardzo stabilne.
Mhm.
Ono wynika z różnych rzeczy, między innymi z tego, że Tusk zjada swoje przystawki, przede wszystkim trzecią drogę, bo poparcie dla trzeciej drogi w dużej mierze w ogóle wyparowało na przestrzeni tych dwóch lat i Trzecia Droga jest chyba największą ofiarą w ogóle tych dwóch lat.
Są już pytania o trzecią drogę, drodzy Państwo, zaraz będziemy odpowiadać.
Więc no, ale przede wszystkim no, został zawalony strategicznie najważniejszy projekt dwulecia, czyli wybory prezydenckie. No i to można powiedzieć, ta odpowiedzialność, zresztą Donald Tusk o tym mówi. Powiedział dzisiaj o tym otwarcie, że ta polityczna odpowiedzialność jest na nim, on od tego nie ucieka. Natomiast jeżeli mówimy o tym, czy ten bilans jest na plus, czy na minus, no to jednak jest raczej na minus.
Dobrze, to teraz, yy, bo drodzy Państwo, wrócimy do wyborów prezydenckich, bo one były rzeczywiście kluczowe i one całkowicie zmieniły sytuację obecnego obozu. Ja tylko dodam, bo Kamil yy, przedstawił Państwu te miliony głosów wyborców, którzy zagłosowali na całą obecnie rządzącą koalicję i tych, którzy zagłosowali na PiS. Trzeba pamiętać, a ja mam wrażenie, że trochę Donald Tusk o tym zapomniał, że PiS wygrało wybory w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku i gdyby Jarosław Kaczyński uprawiał do jakiegoś stopnia przewidywalną, normalną politykę, to on rządziłby dalej, dlatego że miałby koalicjanta. Tylko że nikt z nim nie chciał rządzić, dlatego że Kaczyński po prostu brutalnie niszczy swoich koalicjantów. I mam wrażenie, że Tusk przez te pierwsze miesiące, wierząc w to, rzeczywiście, tak jak powiedział Kamil, że ma szansę na swojego prezydenta, kompletnie zapomniał o tym, że PiS jest nadal silne. Jeśli popatrzeć na wyniki wyborów samorządowych i europejskich w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym, to nie widać tam kryzysu poparcia dla Prawa i Sprawiedliwości. PiS wygrał wybory samorządowe, samorządowe na poziomie sejmików, wybory europejskie wygrała Platforma o włos, tam chyba poniżej jednego procenta różnicy było. A zatem nie było podstaw, żeby sądzić, że PiS słabnie i że elektorat PiSu zniknie i że łatwo pójdzie w wyborach prezydenckich. Ale zróbmy jeszcze w, w takim razie krótką ocenę tego, co się dzieje po prawej stronie, czyli PiS, Konfederacja i zwycięstwo Karola Nawrockiego, w jakiej dzisiaj w połowie kadencji stawiają sytuacji Jarosława Kaczyńskiego, Sławomira Mentzena przed kolejnymi wyborami za dwa lata, Dominika.
Znaczy ta koalicja nie jest pewna, ona nie jest klepnięta. To nie jest tak, że Prawo i Sprawiedliwość ma pewność stuprocentową, że za dwa lata wygrają wybory, bo pewnie będą mieli sporo punktów. Nie wiem, czy będą pierwsi, czy drudzy, ale będą mieli, ale nie mają nigdzie pewności. Nie jest nigdzie napisane, że Mentzen z Bosakiem będą chcieli z nimi tworzyć rząd. I stąd bierze się ta bardzo agresywna kampania przeciwko Konfederacji, jaką prowadzi w tej chwili Prawo i Sprawiedliwość, ale podobno Karol Nawrocki też się zdenerwował na Konfederację. Tak słyszałam, że się zirytował na nich za to, że są niemili dla Prawa i Sprawiedliwości, to on też się na, na nich leciutko z ten.
Bo drodzy Państwo, Donald Donald Tusk także dzisiaj na spotkaniu w Piotrkowie triumfował, że Koalicja Obywatelska jest pierwsza w sondażach. Mówimy tutaj o tym, że rzeczywiście tak jest. Tylko spójrzmy coś dalej w peletonie. No, czy może być sytuacja taka czysto teoretycznie, że <laughs> nawet jeśli Koalicja Obywatelska wygra za dwa lata, to będzie w takiej sytuacji jak PiS w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim, że nie będzie w stanie rządzić, bo cały dalszy peleton to jest prawica. Tam jest PiS, Konfederacja i partia Brauna, a zatem Tusk może nie mieć z kim rządzić, nawet jeżeli wygra. Dlatego...
No zostaje mu tylko Lewica, która ma niewiele ponad siedem
No mało, ale mało
Ale,
punktów w tej chwili.
tego, ale dzisiaj tu, ale dzisiaj Donald Tusk chwalił się sondażem, w którym ma, Platforma ma, czy Koalicja Obywatelska ma siedem punktów y, chyba przewagi
ale część sondaży nie daje lewicy w ogóle,
Mhm.
y, nad Prawem i Sprawiedliwością, tylko właśnie pod próg wpada i Partia Razem, i Lewica, i cała Trzecia Droga, ta dotychczasowa Trzecia Droga i właściwie zostaje sam i oczywiście to daje bonus dla tego pierwszego, który
Mhm. I on tam zostaje sam.
ale niewystarczające, żeby rządzić.
wchodzi, ale tam, ja nie mówię, że tam prawica będzie miała większość konstytucyjną, ale to znaczy, będą mieli ogromną y, przewagę w tym Sejmie, więc tutaj zdecydowanie nie ma się czym chwalić. Y, ale nie wiem, to jeżeli a propos, tak, jeżeli mogę tutaj przejąć y, pałeczkę, żebym nie zapomniał swojej y, myśli, no to ten bilans też dla, dla tej prawicy, no właśnie zależy dla jakiej prawicy, bo Jarosław Kaczyński, bo ty mówisz, że w pierwszych miesiącach po utracie władzy nie było kryzysu poparcia dla PiSu, no ale jednak moim zdaniem no Prawo i Sprawiedliwość stopniowo, ale jednak traci tych wyborców, o czym świadczy wynik Karola Nawrockiego.
Przejmij pałeczkę ty o prawicy.
Po, po pierwsze świadczy wynik Karola Nawrockiego w pierwszej turze, bo tam było chyba niespełna trzydzieści procent i tam ewidentnie głosy były oddane według y, przynależności partyjnej danego kandydata.
Niespełna trzydzieści procent głosów. Dlatego, że drodzy Państwo, to Państwo mówimy nieraz, wybory w pierwszej turze, wybory prezydenckie, one przypominają wybory parlamentarne, bo tam każda partia ma swojego kandydata.
To po pierwsze. Po drugie, no nie ma żadnego bonusu dla zwycięzcy. To znaczy zwycięstwo Karola Nawrockiego nie przełożyło się na jakiś boost poparcia dla Prawa i Sprawiedliwości.
Wręcz przeciwnie.
Wręcz, wręcz przeciwnie, Platforma właściwie po takim malutkim kryzysie, bo ja to analizowałem niedawno, wróciła do swojego y, poziomu poparcia sprzed wyborów y, prezydenckich. Więc y, mało tego, no Prawo i Sprawiedliwość zostało w pewnym sensie, y, krąży taka teza, ja się z nią zgadzam, odcięte od młodego wyborcy. Ten młody wyborca jest dzisiaj przy Konfederacji i można było jakby być zaskoczonym wynikiem Nawrockiego w drugiej turze, bo tam rzeczywiście ten, te głosy młodych wyborców jakby zostały wyraźnie zaznaczone po jego stronie, ale to nie są wyborcy pisowscy, to są wyborcy właśnie konfederaccy raczej i to jest problem PiSu, z którym PiS się nie potrafi uporać. Oczywiście PiS, może, można powiedzieć, że nie było tego, co my trochę wieszczyliśmy dwa lata temu, że może nastąpić jakby totalna degrengolada w PiSie. PiS odcięty od państwowych publicznych pieniędzy przeprowadził zwycięską kampanię. Wyborcy PiSu zrzucili się bardzo hojnie na te, na te partie. PiS funkcjonuje dzięki zrzutkom. Miliony złotych w ten sposób zostały zebrane. Więc PiS ten swój ekosystem cały czas utrzymuje. To już są również media po tej stronie pisowskiej, które się bardzo mocno, mówię przede wszystkim o, o Republice, ale nie tylko, też yy, Mam na myśli też pewną sferę też internetową, tak bym to
Mhm.
No masz na myśli Kanał Zero, który jest, sprzyja, sprzyja Nawrockiemu ewidentnie.
nazwał. Między innymi, który jest sprzyja, sprzyja zdecydowanie tej prawej stronie, więc tu jest zdecydowanie zysk. Natomiast tu moim zdaniem dojdzie do jakiejś walnej bitwy, dlatego że o tym świadczą te ostrzały artyleryjskie na linii Kaczyński-Mentzen. I to uważam nie jest tak, że o, oni dzisiaj się kłócą, ale i tak za dwa lata się spokojnie dogadają. Bo my tu mamy momentami no, fundamentalną różnicę, jeżeli chodzi o uprawianie polityki.
To prawda, tylko zwracam uwagę, Jacek, Jacek skończy ten wątek, zaraz przejdziemy do pytań państwa. Zwracam uwagę, o czym Mentzen i jego otoczenie wiedzą, że rzeczywiście te dwa lata to jest czas walki z Kaczyńskim, bo walczą do jakiegoś stopnia tego samego wyborcy, ale jednocześnie wyborca konfederacyjny pokazał w wyborach prezydenckich jakby nogami, w jakim kierunku idzie, to znaczy poszedł w kierunku kandydata PiSu, więc to nie jest do końca tak, znamy tę teorię Jarosława Kaczyńskiego, zarzuty, że Mentzen knuje z Tuskiem po to, żeby go osłabić. Mentzen nie do końca ma takie możliwości, żeby knuć z Tuskiem, bo jego wyborca nie do końca chciałby koalicji z Tuskiem. Jacek, sytuacja na prawicy?
Właśnie. Ja bym to porównał sytuację na prawicy do takiego samochodu jadącego autostradą. Autostradą do władzy. Prawica jedzie autostradą do władzy, tylko że jest Jarosław Kaczyński i <laughs> tak, tylko właśnie chciałem, chciałem tego porównania też użyć.
Tylko może być jechać jak, tak jak Mejza, wiesz? I, i to się źle skończy.
Jarosław Kaczyński i Sławomir Mentzen, tylko że oni sobie wyrywają kierownicę. A na autostradzie jest tak, że drobny błąd jest w stanie doprowadzić do wypadku śmiertelnego. A jeszcze z tyłu jest Grzegorz Braun, który też chciałby się dorwać do tej kierownicy. Z dobrymi sondażami. Tam on jest w stanie wejść z własną partią, Konfederacją Korony Polskiej, do Sejmu. Więc prawica, gdyby założyć, że oni są czymś spoistym, no to po prostu mają tutaj władzę na talerzu.
No ale nie są.
Ale nie są. I to jest właśnie klucz do, do takiej nadziei strony liberalnej, że jednak ta prawica tak się pożre, tak będą sobie wyrywać tę kierownicę, chcąc dojechać do władzy, że się po prostu porozbijają. Jarosław Kaczyński oczywiście marzy o tym, żeby mieć samodzielną władzę. On po prostu nie jest w stanie organicznie przyjąć takiej myśli, że bez walki będę zawierał w przyszłości koalicję. Nie, to jest absolutnie niemożliwe. To jest sprzeczne z jego naturą i dlatego walczy ze Sławomirem Mentzenem, z Krzysztofem Bosakiem co nieco mniej, ale przede wszystkim ze Sławomirem Mentzenem.
Drodzy Państwo, wojna Konfederacji, mówiliśmy to Państwu, została wypowiedziana w dniu ogłoszenia wyników pierwszej tury wyborów, a zatem osiemnastego maja, kiedy okazało się, że Mentzen ma piętnaście procent głosów. I jeszcze były formalnie zaloty do drugiej tury, ale decyzja o tym, żeby walczyć z Konfederacją zapadła. Przechodzimy do Państwa pytań.
To jest stan wyjątkowy.